Jak wiecie, ja nienawidzę dzwonić i rozmawiać przez telefon, dlatego zawsze przed taką rozmową zapisuję sobie wszystko, co chcę powiedzieć. To jest mój y, trik. I zaczynam sobie, zapisuję sobie dosłownie wszystko. Dzień dobry i to tam dalej. Dzień dobry, nazywam się Izabela Pyz i jestem z filologii angielskiej, ze studiów niestacjonarnych i chciałabym dopytać o dokumenty, które są wymagane przed obroną. Mhm. Mhm, mhm. I did it! Kurwa, taki boks to dla ciebie nic, a ja tam się boję, czy doskoczę. Miałam dzisiaj tak ciężki trening, po prostu wszystko mnie boli. Wróciłam, wykąpałam się, wymyłam włosy, mam jeszcze mokre, zmyłam resztki makijażu i odżywam powoli. Będę robiła sobie teraz jedzonko, takie mm, placuszki z serkiem mascarpone. Jestem bardzo ciekawa, w ogóle ten serek jest dzisiaj, do dzisiaj ważny, do piątego. Dzisiaj mamy poniedziałek. Postaram się też zaznaczać to w tych, w tych tygodniowych vlogach, żebyście widzieli, jaki dzień tygodnia mamy, bo ktoś tam mnie prosił, wydaje mi się, że to też będzie fajne.
Jeden, no, Iniesty czy Xaviego, no, tego reżysera. Olmo dzisiaj absolutnie wpisuje się w tą rolę.
Przejmie tę piłkę Moreno, bo Chiellini udało się wybronić.
Kogo łapią? Jakie skurcze? A on jest Włochem?
Upada na boisko Chiesa, już nie jest w stanie biegać.
Tak, ma skurcze, a już wszystkie zmiany są.
Pewnie nie będzie w stanie już meczu kontynuować.
Dzień dobry, witam się z Wami ja i mój pryszcz, nazwijmy go oczywiście Stefan. Witam się z Wami we wtorek, chociaż technicznie mamy już środę. Nie wiem, czy jest na tyle późno, czy na tyle już wcześnie, że zaczynają e, śpiewać ptaki. Możecie się domyśleć, jaka jest godzina, e, ale wtorek e, Jak widzicie, nie było żadnych ujęć z wtorku, ponieważ byłam dzisiaj w zusie, byłam u księgowej, więc sam fun stuff po prostu. Skończyliśmy z, kalenda- skończyliśmy z Kamilem projekt kalendarza na dwa tysiące dwudziesty drugi, a także skończyliśmy projekt wkładów do segregatora studenckiego. A ja także ogarnęłam edytorską pracę mojej pracy magisterskiej i już jest też wysłana do druku. I słuchajcie, mam takie przemyślenia. Nie wiem, czy kogokolwiek to może zainteresować, ale słuchajcie, jeśli zastanawiacie się nad otworzeniem biznesu, to mam dla Was, słuchajcie, super, super pomysł. Ja zauważyłam niszę, otwórzcie drukarnię, ale nie byle jaką drukarnię, ponieważ z tego, co ja zaczęłam, zaobserwowałam, dobre drukarnie, ale takie mające zajebistą ofertę, można policzyć na palcach jednej ręki w Polsce. I ja na samym początku mojej drogi wydawało mi się, że przecież drukarnie są na każdym rogu. Wszędzie widzę jakieś przeróżne drukarnie oferujące druk czegoś tam, ksero, coś tam, coś tam. Tylko niestety większość z tych drukarni opiera swoje biznesy na druku wizytówek, jakichś plakatów, um, ulotek. Nie ma w tym nic złego. Tylko w momencie, kiedy ja wyskakuję z, z kam- kalendarzami, gdzie tam wchodzi y, kaszerowanie na zakładkę, sztancowanie, bo ja chcę tam te, wiecie, wystające przekładki z registrami, y, naklejki, y, wykończenie soft touch, y, to bardzo dużo drukarni mi się wysypuje i bo nie oferują jednej albo kilku z, z tych wymienionych na przykład przeze mnie rzeczy. Y, I nie, nie spodziewałam się tego, <laughs> powiem Wam. I też już ile prowadzę firmę, raptem tam pół roku, ale co się nauczyłam oprócz tego właśnie tej nomenklatury, którą Wam wymieniłam. Jeszcze, jeszcze rok temu ja nie wiedziałam, co to jest sztancowanie albo kaszerowanie. Człowiek się u wszystkiego można się nauczyć, słuchajcie. I na, zauważyłam, że ja, że w Polsce bardzo dużo rzeczy nie jest po prostu produkowanych i dla mnie, nie wiem w sumie czego ja się spodziewałam, ale dla mnie to był szok, ponieważ ja wiecie, ja wspieram lokalne biznesy, ja wspieram polskie, polskie biznesy, polskie, zwłaszcza małe takie przedsiębiorstwa, małe firmy, ale nie dziwię się, że teraz już nie dziwię się, że wiele rzeczy jest produkowanych za granicą, czy nawet w Chinach, bo po prostu w Polsce niektóre rzeczy nie są nawet w ogóle produkowane, w ogóle nawet się o tym nie myśli, bo się na przykład nie opłaca, bo jest właśnie drogo, bo tam z różnych względów. I ja było kompletnie nie byłam tego świadoma, jak dużo brakuje nam, nawet nie wiem, czy może yy, wiedzy, czy być może takiego, yy, nie wiem, maszyn, czy też doświadczenia, czy wykształcenia, czy, czy czegokolwiek, ale brakuje nam po prostu przedsiębiorców, brakuje nam rzemieślników, brakuje nam yy, osób, które właśnie by wytwarzały różne rzeczy.
I tak jak na przykład takie małe przedmioty, często metalowe czy plastikowe, większość z nich jest właśnie sprowadzana z Chin, bo no nie, nikt tego w Polsce nie, nie robi. Ja taką drogę przeszłam też, jeśli chodzi o okładki, te takie, te przekładki takie plastikowe. I tyle. Ja, ja chyba wpisałam do każdej firmy w Polsce, która oferuje mm, wyroby z folii. To nie jest folia P C V, tylko folia tak naprawdę P V C. Yy, I słuchajcie, nikt nie robi takiego czegoś. Rozważałam nawet sprowadzanie kontenera z Chin. W końcu z tego zrezygnowałam, bo i tak nie byłabym w stanie zaoferować tak dobrej ceny, jak oferują niektóre sieci sklepów w Polsce. Yy, I stwierdziłam, że dobra, to nie ma sensu. Te sieci sklepów też sprowadzają to z Chin i często produkują, po prostu w Chinach produkują to dla siebie. To są takie troszeczkę takie zderzenia, zderzenia z rzeczywistością, o której w ogóle nie miałam yy, pojęcia. Dobra, idę, <laughs> idę spać. Jadę właśnie do Rzeszowa odebrać moją pracę magisterską wydrukowaną. Moja obrona zbliża się wielkimi krokami, a także jadę spotkać się z moją koleżanką ze studiów dziennych. Dawno się nie widziałyśmy i bardzo się cieszę na te ploteczki. Stoję, jak widzicie, w korku mamy, znaczy nie w korku, jest ruch wahadłowy, więc stwierdziłam, że się odezwę. Jestem tak głodna, ale tak głodna. Nie powinnam się doprowadzać do takiego stanu. Yy, a za dwie godziny mam siłownię. To jest ostatni, ostatni moment, jak mogę zjeść, bo jak za, zjem za późno i pójdę najedzona na siłownię, to jest mi niedobrze i się odbija, chce mi się żygać i jest źle. Ale robię taki szybki makaron oczywiście. Co ja mogę jeść, jeść innego? A potem Iza, jestem na właśnie życia. Ale nie, podobno to są... Y, tak się też rodzą... Y, mogą się rodzić y, oczy... Y, zaburzenia odżywiania. Yy, ma, ja lubię makaron, no trudno, dobra. Mniejsza o to, nie rozmawiamy o diecie. Ten, który ostatnio Wam pokazywałam yy, w, w, w tygodniówce. Zostały mi jeszcze dwa, ale jestem tak głodna, że chyba jeszcze dosypię jakiegoś. I zrobię makaron w sosie takim serowym, z serem pleśniowym, z cukinią i jeszcze mam jakąś resztkę kurczaka, to też dodam. Zrobię takie paski cukinii. Robię to obieraczką yy, do warzyw. Cukinia leci. Czosnek.
I teraz do tej cukinii z kurczakiem będzie wlatywać lazur, błękitny ser pleśniowy, śmietanka trzydziestka.
Lazur brzmi jak jakiś hotel w Bułgarii.
Totalnie, no.
Trzygwiazdkowy hotel Lazur.
To, jakie to jest dobre, ja już kosztowałam ten sos. To jest, nie, nie powiem, że to jest chyba najlepszy makaron, jaki mi wyszedł. Tutaj jeszcze sezam na górę. Chcesz sezamu?
Tak.
Oh my god. Yes! Idziemy jeść. Elo!
Drunk. I've never seen you clearer than now. We're flying high, floating somewhere up in the clouds. We're going out of ourselves, can you feel it? Almost like I don't know if it's real, 'cause when we're doing our thing, we're like wheels that won't stop turning. So take me on a trip, trip, trip.
Dobry wieczór. Poproszę jedno ice latte.
Tak?
I to wszystko.
Zapraszam do okienka zarabiam.
Ja cię krę.
Dziękuję.
Jest już dosyć późno, a ja właśnie będę pakować prezent, ponieważ na weekend jedziemy do Krakowa, jedziemy na urodziny Karoliny i kupiliśmy jej, złożyliśmy się wszyscy na AirPodsy, wiemy, że o nich marzyła i do tego jej dokupiłam taki słodki case, on jest z hajem. Czy ty reagujesz na swoje imię? Potem myślisz, że masz na imię Kitku albo Kocie. Kocie. No, tak. Moje piękności. Słuchajcie, rzecz, której się w ogóle nie spodziewałam, tego nikt się nie spodziewał, to efekt uboczny siłowni. Uboczny, bo znikają boczki. Jezu, nie wiem, co mi jest dzisiaj za rana, ale yy, słuchajcie, polubiłam się z wodą. To jest wręcz niemożliwe. Pierwsza rzecz to jest niemożliwe w ogóle, że ja na tę siłownię zaczęłam chodzić, a druga to jest taka, że woda zaczęła mi smakować. I ja na początku sobie z tego żartowałam, ja powiedziałam mojemu trenerowi, słuchaj, ja nie czuję pragnienia. I on mi po każdej serii przypominał, Iza, hej, napij się łyka, hej, yy, może weźmiesz sobie trochę wody. I na początku, jak pierwszy raz poszłam na, na siłkę, to miałam taką buteleczkę pięćset mililitrów i na pierwszym treningu wypiłam tylko taką tą szyjkę, tą taką. To takie, takie wypu- wypuklenie. Ten, to taki początek, to nie wiem, ile tam mogło być. Ze sto mililitrów, dwieście, no niedużo, powiem wam. Teraz ja biorę taki bidon, on ma, nie właśnie nie do końca wiem, czy on ma zero przecinek siedem, czy to jest litr. On jest z Home and You i sprawuje mi się świetnie. I ja praktycznie całego go wypijam. A teraz też weszłam już na next level i Postawiam, postawiam, biorę go sobie właśnie ze sobą, jak na przykład dzisiaj idę na rzęski, a także stawiam sobie go przy y, komputerze, przy łóżku i cały czas tę wodę piję. I słuchajcie, jak nie, po prostu siłownia mnie wyleczyła, y, że dzięki niej zaczęłam pić wodę i to jest chyba, z tego się cieszę bardziej, już bardziej tam efekt, oczywiście efekty, zawsze cieszą mnie, jak mi dupka rośnie i w ogóle, ale woda, po prostu będę się wolniej starzeć, słuchajcie. I to jest moment, kiedy ja kończę tego vloga, y, ponieważ muszę go zmontować i dzisiaj o siedemnastej osiemnaście mamy pociąg, dzisiaj jest piątek i jedziemy do, do Krakowa. Nie wiem, czy będę nagrywać tam vloga, czy zacznę sobie w poniedziałek, a te urywki z Krakowa wstawię na, będę wstawiać na Instagrama. No więc zapraszam Was na mojego Instagrama, jeśli jeszcze mnie nie obserwujecie i my widzimy się już niedługo. Na razie, pa!
Oh, wasted. City lights are shining so bright. All these empty faces, we don't care about them tonight. We're going out of ourselves. Can you